Siemanko, Wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny z wody. Jak widzicie, za mną w tle bloki. Jestem na pomoście, a może to oznaczać tylko jedno, że w końcu wylądowałem na tych słowitych pomostach na ławce. Dzisiaj jest bardzo zimno, bo jest co prawda 0, miało być minus 3, odczuwalna minus 8. Natomiast tutaj taki lekki wiaterek teraz zawiewa, więc nie jest super przyjemnie. A ja dzisiaj wyjątkowo nie na feeder, tak można powiedzieć od święta, ale z bacikiem. Doszedłem do wniosku, że a jak na te pomosty przyjść, to troszeczkę inaczej i spróbuję dzisiaj z bacikiem. Łowię od pół godziny, natomiast na chwilę obecną bez efektów. No i też nie napawa mnie optymizmem to, co wczoraj to się wydarzyło, bo był tutaj wczoraj kolega Grzesiu, no i zaliczył tylko dwa małe leszczyki. Potrafią to być piękne płocie, potrafią wchodzić leszcze, no ale też bywa tak, że nic się nie dzieje. Jestem na czwartym pomoście, tak jak widzicie, od strony mostu. No i spróbuję coś tutaj połowić. Za chwileczkę Wam powiem co i jak się zebrałem, jak łowię dzisiaj. No i mam nadzieję, że coś się uda złowić. Tak jak Wam wspominałem, dzisiaj bacik 7-metrowy. Nie patrzcie się tam na model, bo ja tam nie jestem specjalista. To jest jakiś bat, który mi został jeszcze z czasów młodości. Spławiczek jednogramowy, łowię sobie tak, nie wiem, z 5 metrów powiedzmy od tego pomostu. Siedzę sobie na, to wam zaraz pokażę, tylko odłożę pomost, odłożę pomost, odłożę wędkę. Siedzę sobie na ławeczce, która tu jest, a żeby nie było mi zimno w tyłek, zorganizowałem sobie coś takiego. Polecam, to się składa kompaktowo. Jak widzicie, takie coś spakować do plecaka, nie ma najmniejszego problemu. Wkładacie, już wam w tyłek nie będzie zimno na trawie, czy na jakiejś tam właśnie zimnej ławce. Oczywiście spakowany jestem do plecaka, wszystko w plecaku, dodatkowo jeszcze statyw, wiaderko, wędka i podbierak. No i to wszystko. Są jeszcze kiełbaczki, kanapka, jakieś rzeczy do spławików, jakieś pierdołki jeszcze. I tak, jeżeli chodzi o to, co łowię dzisiaj, tak jak wam pokazywałem na przebitkach, chleb tostowy. Dzisiaj to jest taka mieszanka bardzo uboga, bo tak naprawdę to jest sama ziemia z kretowiska, troszeczkę gliny rzecznej, żeby troszeczkę to dociążyć i żeby szybciej spływało na dno. Do tego jeszcze, widzicie, jest mielony chleb tostowy, jest troszeczkę jokersa, niedużo, to jest tak ze 125 ml, troszeczkę pinki, taka niecała ćwiartka i dodałem do tego wszystkiego jeszcze kolendrę, żeby troszeczkę dodawała zapachu, a jak powszechnie wiadomo, płocie lubią kolendrę, nastawiłem się głównie na płocie. Zrobiłem z tego, to jest tak, widzicie, z pół wiadra, połowa już poszła do wody w takich 5 dużych kulach. No i nic, będziemy sobie donęcać, spróbować jeszcze.
I mam nadzieję, że coś tu dzisiaj wpadnie. Przyjechałem jeszcze, jak było ciemno. Jak widzicie, mam jeszcze na sobie latarkę. Plusem tego miejsca jest to, że chociaż tego teraz nie widać, tam z tyłu są latarnie i oświetlają to, więc można to tak naprawdę tutaj siedzieć i łowić w nocy po ciemku bez żadnego oświetlenia. No może jakąś czołówkę ewentualnie, ale tak naprawdę jest tutaj no, bardzo fajnie pod względem oświetleniowym. Klimacik no już taki troszeczkę słabszy, no bo jednak miejski i tak koło trójkąta to nie jest takie do końca, bym powiedział, najbezpieczniejsze miejsce we Wrocławiu, owiane złą sławą. No ale te miejsce tutaj odrestaurowane bulwary dookoła, nowe osiedle, bardzo ładnie to wygląda. I tak jak Wam wspominałem, łowię na spławik jednogramowy, taką przepływankę. Łowię, można powiedzieć, na styk, bo co chwilę mi ten zestaw sam tak powolutku szura o dnie, no i też co chwileczkę zaczepia się jakieś takie trawki, czy tam już jeden patyk wyciągnąłem, więc są takie fałszywe brania, no ale widać, że to nie jest branie, tylko zatapianie przez spławika, przez jakieś tam zaczepy. O, zleciały się fruwające szczury. Sio mi stąd. Tak w ogóle to wam powiem, że miałem pierwotnie tu przyjechać z bolonką, a nie z bacikiem, bo ta temperatura koło zera, wiatr wiejący, no i bałem się, że te przelotki malutkie będą zamarzać, więc po prostu postanowiłem, że łowimy bez przelotek dzisiaj. Na bacika to w zupełności wystarczy, jest ok. Jest to głęboko, bo tu jest tak, myślę, że 4 metry, jak patrzy się po tym, co jest na bacie, to tak na luźno. Natomiast no można byłoby sięgnąć tam dalej po trzcinki. Na pewno zasięg jest większy, jak ma się kołowrotek i żyłkę nawiniętą, aniżeli na stało. No ale myślę, że jak mają to być ryby, jak miałoby brać, to będą brały i tutaj. No to już teraz wiecie, dlaczego dobrym pomysłem było nie przyjeżdżać tutaj z wędką z przelotkami. Patrzcie, jak cały, no blank można powiedzieć, tak? Cała wędka jest już w lodzie skuta, kurczę. To co by dopiero się działo na malutkich przelotkach. Tak jak mówię, na chwilę obecną nic się nie dzieje. Łowię to już chyba z godzinę. Jeszcze popróbujemy innych sposobów. Oprócz szpinki mam jeszcze za pazuchą tu schowane mam ochotkę haczykową. Spróbujemy na ochotkę jeszcze. Na razie łowię na styk. Później spróbuję jeszcze w tonie i taki mocno, no może nie mocno, ale trochę jak gdyby przegruntowany zestaw, tak żeby to bardziej, no może nie wiem, spróbuję to utrzymać, chociaż nie wiem, czy uda mi się utrzymać ten zestaw na dnie przy tym uciągu. Nie jest duży, ale na spławik jednogramowy, no to może być ciężko.
Ludzi dzisiaj nie ma dużo, o dziwo, albo o dziwo, bo nie o dziwo, bo jest bardzo zimno. Tylko panowie obok są, mają jedną płotkę na razie, ja na razie na zero. No i może zejdę na zero, bo cytując klasyka, taki mamy klimat teraz. I niestety, ale o te ryby nie jest łatwo. Tydzień temu byłem koło mostu Osobowickiego, tam zaliczyłem dwa krąpie jednego jazgarza. Wszędzie teraz ciężko we Wrocławiu jest i w okolicach, jeżeli chodzi o rybę. Zwłaszcza jeżeli mówię o tej o rzece, o Odrze, o jakichś takich wodach płynących. Dlatego też chciałem zaczaić się na takie wody zamknięte, tak stojące, gdzie ta ryba wiem, że jest i trzeba ją tylko znaleźć. A tutaj po tym zatruciu to ja już sam nie wiem, co w tą zimę się dzieje. Zawsze coś tam dało się wydłubać, to były takie pewne miejsca, ale teraz nawet jak się pojedzie, kurczę, widzę takie pewne miejscówki. To wcale nie oznacza, że się pojedzie, że się przyjedzie z rybą. Znaczy z rybą, no z rybą się nie, ja i tak nie przyjeżdżam, ale powiedzmy, że będę miał coś na haku. No ale powiem wam, że ten spławik ma klimacik. Od tego zaczynałem, to zawsze bardzo lubiłem i wpatrywanie się w ten spławik to jest super sprawa. Myślę, że jeszcze o wiele bardziej klimatyczna niżeli feeder. No ale wiadomo, wszystko ma swoje plusy i minusy. Dolęciłem sobie znowu tak ze 4 litry mieszanki. Myślę, że powinno mi wystarczyć jeszcze maks 2 godziny połowie i będę się zawijać, bo chyba jeżeli nic z tego, i widać, że nic z tego nie ma, to nie ma sensu marznąć. Wiatr miał być z zachodu, a jest taki bardziej z północy. Zamiast wiać w plecy w budynki, które są za mną, które mi osłaniają, to wieje mi z boku i kurczę, jest tak nieprzyjemny, tak przeszywający. Jezus. Powiem wam, że aż czuję, że mi szczęka zamarza, że aż niewyraźnie mówię. Dobrze, to jest herbaty się napiję ciepłej, bo już sam czuję, że wymawiam do was nie dość, że mam wadę wymowy, to niewyraźnie, bo po prostu szczęka mi zamarza, jest po prostu wszystko skosniałe. No i wszystko wskazuje chyba, że zajdę dzisiaj na zero, bo nic się nie dzieje. Do nęcenia i czy to w toni, czy to takie szarane po dnie. No nic, kurczę. No ale jak wam wspominam, no po prostu jest ciężko teraz z rybami. Zobaczę, jeszcze chwilę poćwiczę, może potem pojadę do chłopaków jeszcze zobaczyć, co się dzieje. No nic, trzeba próbować, trzeba walczyć. Fajnie by było zaliczyć chociaż jedną rybę, żeby nie zejść na zero, kurczę, bo no. Zawsze ta jedna ryba to jakiś tam honor uratowany.
Proszę, woda jak kasza. Już jest praktycznie cała zamarznięta tutaj po powierzchni. Jest zimno, jest zimno jak cholera.
Jeszcze spróbuję jeden myk, jeszcze spróbuję przy samym pomoście praktycznie połowić. Zobaczymy, czy to coś poskutkuje, czy nie. Może jakiś okoń, co stoi przy pomoście, się skusi, nie wiem. Już sam nie wiem, co tutaj robić.
Ostatnia moja szansa. 15 minut sobie daję i zawijam się, bo tutaj nic się nie dzieje. Nie ma najmniejszego sensu tutaj siedzieć, marznąć. Jeżeli przy tym pomoście jakiś okoń się nie skusi, nie zlituje się, no to po prostu to jest bez sensu.
No i słuchajcie, moi kochani, wracam do domu dzisiaj zero, ale nie tylko ja zaliczyłem zero, nie tylko mi tam było trudno, panowie, którzy siedzieli koło mnie, też mówili, że lipa, chyba na tej jednej płotce się skończyło. Spinningiści przechodząc obok też mówili, że nic, nawet takiego jednego stuknięcia. No i tak to bywa tam. To jest miejsce, w którym ryba bywa często, ale też jest chimeryczne i potrafi ta ryba po prostu tam nie być. No i dzisiaj niestety znowu natrafiłem moment, kiedy cokolwiek bym tam nie wrzucił do wody, nie wyczarował, no to po prostu niestety, ale no nie wyciągnąłbym, no bo próbowałem, mówię, i blisko pomostu, i na tej głębinie, i na praktycznie szorujący zestaw po dnie, i tak zupełnie w toni, i na pinkę, i na ochotkę, więc no myślę, że po prostu tej ryby tutaj nie ma. Gdyby była, to chociaż jakieś drobnostki by wpadały, jakieś kurcze małe leszczyki, małe płoteczki, nie mówię tu o jakichś takich potężnych rybach, ale chociaż jakieś takie małe by wpadały, no ale tak bywa. Miałem jechać do chłopaków jeszcze na Osobowice, zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja na Odrze, ale też mówili, że nic. Także naprawdę ciężki okres teraz jest, jeżeli chodzi o łowienie we Wrocławiu. Ale nic, nie poddaję się, będę kombinować, mam pomysły na kilka innych miejscówek. Właśnie wracam z obczajenia takiej jednej, która mi się bardzo spodobała, no bo chciałem pokazywać wam też coś nowego, a z drugiej strony też chciałem pokazywać wam, tak jak wygląda to prawdziwe wędkarstwo, tak? Nie tylko te same rekordy, tak jak powtarzam, ale też te szare dni, o których się nie mówi, z których się nie wrzuca zdjęć w internecie, czyli wtedy, kiedy po prostu jedziemy i nic nie połowimy, albo połowimy słabo. I taki dzień był dzisiaj i za niego wam bardzo dziękuję. Jeżeli wam się wszystko podobało, zostawcie łapeczkę w górę dla mnie, żeby mi troszeczkę było cieplej, bo widzicie, nos mam cały czerwony. I co, jadę, żegnam się z wami i do następnego w takim razie. Dzięki, cześć!